Siema, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w szybkich rozpakach, quick unboxingach styczniowego zestawu Marzenie Każdego Gracza Maximus Dominator Kraken. Kolejnym komponentem będzie zasilacz Corsair. Taki byczek Silent 650 W, 650 XRM model. Parę wtyczek jest. 140 chyba wentyl, z tego co pamiętam. Możecie zobaczyć. O tak. No, i zajrzymy się do pudełeczka. Już odfoliowałem go, żeby tak nie szeleścić. Więc patrzmy, co tam mamy w środku. No, weź. Wyciągnąć go to jest. Myślę, że w tą stronę. Kurde bele. Ojejku, ale się zakleszczył czy co? O, wychodzi. Dobra. Zobaczmy, co tu mamy. Warranty Guide. Ho! Niezła księga, trochę waży. No ale nie dziwne. Jak od 550 do 1000 jest ta sama instrukcja. Kabel zasilający oczywiście. Co tu mamy? Badge'a, Corsair, powered by Corsair. Montaż śruby i zaciski do przewodów. Co tu jeszcze? Czekajcie, coś co przestawimy, żeby było wygodniej. O, tak. Torba na zasilające kable, bardzo fajna, poręczna. Polecam zachować. Zobaczmy, co tu mamy. O, dużo. O, ale dużo kabli. <clears throat> Sorry. Tak, oczywiście 24 na okrągło. Jedna uwaga, na okrągło. Nie na płasko, tylko na okrągło jest. No, oplot ma na okrągło i troszeczkę z montażem może być zabawy, bo nieraz tak grube kable poprowadzić i ułożyć jest trochę trudniej niż ten płaski. Za to oploty na PCI i na EPS-a bardzo fajne też, okrągłe. Będą pasowały, myślę. Ciekawe jak z układaniem. No i potem tutaj mamy, co tu mamy? Patę, satę, satę, satę i adapter na moleksowy na dyskietkę. To by było na tyle, jeśli chodzi o kable. Schowamy je sobie. A teraz przyjrzymy się samej jajczarce.
Jajek dzisiaj nie kupujemy. Wyjątkowo. <laughs> Czekajcie, to sobie włożymy tutaj jajczarki. Kable i tak potem wyciągniemy, to nam się przynajmniej wszystko zmieści. Teraz tak ułożyłem, że się nie mieści. Ok, zajrzyjmy sobie do torebeczki rozmaitości, jak tam leży. Worek fajny, trochę pobrudził się, ale może go wypierzemy później. Dodatkowa folia ochronna, przeciwkurzowa i tak dalej, żeby się nie kurzyło, to też fajna sprawa. No i zasilacz, jaki jest, każdy widzi. 140, pasywnie chłodzona, porty na modularny w pełni, żaden kabel z niego nie wychodzi na stałe. Symbol Corsair, pstryczek, elektryczek, <laughs> zasilanie oczywiście. I tutaj tabliczka, jakbyście chcieli spojrzeć. Coś ostrość mamy, nawet nieźle, w miarę światło dzisiaj dobre, naturalne, to chociaż coś widać w miarę. No, to by było na tyle chyba, co tutaj dużo gadać. Rozpakowaliśmy zasilacz Corsaira RM650, półpasywny 140 mm, w pełni modularny, 7 lat gwarancji, bardzo fajny, myślę, będzie fajnie działał. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć, Szakal out.